Dzień dobry. Witam wszystkich na kanale Okiem Rzeuskiej i spieszę poinformować szanownych Państwa, że wbrew zapowiedziom premiera Morawieckiego, szefa NBP niejakiego Glapińskiego, Polska nie jest zieloną wyspą, proszę Państwa. Polska się nie rozwija, Polska się zwija. Demograficznie, industrialnie, przemysłowo, <clears throat> naukowo, fiskalnie, ekonomicznie, kulturalnie, mentalnie i w każdy inny możliwy do nazwania i określenia sposób. W każdy. Proszę Państwa, ja rzadko pozwalam sobie na akty pesymizmu, ale nie wiem, czy my się z tego podniesiemy. Uważam, że nie. Uważam, że naprawdę Polska zostanie zagarnięta już w sposób totalnie jawny przez siły zewnętrzne, jakie ostatecznie, czy też będzie podział pomiędzy tymi siłami, to ciągle jeszcze się klaruje z uwagi na sytuację międzynarodową. Ale ja niestety uważam, że społeczeństwo polskie jest za głupie, a natura nie znosi próżni. Społeczeństwo polskie jest za głupie, żeby przeciwstawić się tym zmianom. Już jest zbyt osłabione, zbyt rozbite, zbyt otumanione. I powiem tak, proszę Państwa. Ramowo siły w społeczeństwie rozkładają się w taki sposób, że 30% to jest tak zwana prawa strona, o której głupocie kosmicznej, sięgającej Marsa albo i Saturna nawet mówiłam już wielokrotnie. Niestety, proszę Państwa, pozostałe 70% ideologicznie przeciwne, to muszę Państwu powiedzieć, że chyba jest jeszcze głupsze od tych prawaków. Tak jak już to Państwu mówiłam przy okazji kolejnego występu klauna Brauna, o przepraszam, obrony Polski przez pana posła Brauna, gdzie już odbiło się to negatywną czkawką za granicą, tak jak Państwu mówiłam, w bardzo krótkim czasie była reperkusja, tak jakby nieprzyjaciel na to czekał, żeby dostarczono mu pretekstu do kolejnego ataku na Polskę. Już ten atak się rozpoczął i ja Państwu też już nadmieniałam i przypominam, że pani Mosbacher na odchodnym zapowiedziała nam, że kwestia uroszczeń żydowskich będzie powracać i nie została zakończona. A co by nie mówić, proszę Państwa, pani Mosbacher jest fachowcem i osobą poważną. Ona słów na wiatr nie rzuca.
Szanowni Państwo, zostaliśmy pozbawieni przemysłu, zostaliśmy pozbawieni finansów, jesteśmy zdani na obce przepływy i wręcz na finansowanie państwa już coraz bardziej, wbrew temu, co tu Glapiński opowiada. Zostaliśmy pozbawieni szkolnictwa zawodowego i praktycznie, przepraszam bardzo, zaraz do Państwa wrócę. Proszę Państwa, przepraszam za ten przerywnik, ja jestem kobieta pracująca. Szanowni Państwo, zostaliśmy pozbawieni szkolnictwa zawodowego i de facto zostaliśmy pozbawieni rzemiosła. Za komuny działały, proszę Państwa, izby rzemieślnicze w Polsce. Byli przyjmowani do rzemiosła, do kształcenia uczniowie i to byli naprawdę rzemiochy, którzy mieli konkretne umiejętności. Dziś tego nie ma. Dziś jesteśmy wszyscy skazani na zachodnie supermarkety, proszę Państwa, na zakupowanie sprzętu, który psuje się no tak mniej więcej średnio co 2 lata po to, żeby zmuszać nas do kupowania coraz to nowych, tak? Różnych spraw i różnych urządzeń. Coraz mniej złotych rączek. Proszę Państwa, ja przypomnę, że za komuny, za PRL-u były, nawet jeżeli mówimy o małym rzemiośle, małej wytwórczości, były tak zwane punkty praktyczna pani w całej Polsce. W moim Szczecinie to było kilka, w małym Szczecinie, gdzie dokonywało się poprawek krawieckich, a także szyło na miarę. Bardzo naprawdę, to były panie tam krawcowe z dużymi umiejętnościami. I to się opłacało i ci ludzie, proszę Państwa, utrzymywali z tego swoje rodziny. A więc punkty praktyczna pani i były też takie punkty repasacji pończoch. Jak poszło oczko w rajstopach, no faktem było, że był dostęp ograniczony, proszę Państwa. Nie było na rynku, były niedobory. To się szło do punktu repasacji pończoch, pani łapała elegancko oczko i rajstopy były jak nowe, dalej się nosiło. Dziś jesteśmy w sytuacji, gdzie nie mamy, proszę Państwa, fachowców, niestety nie mamy specjalistów, zarówno tych rzemieślników, tych wykonawców, jak i proszę Państwa, w zawodach inżynierskich, bardzo to zwłaszcza odczuwamy, lekarskich, w prawniczych chyba też coraz bardziej, jak patrzę na to, co się dzieje, wszystko się psuje. Nie mamy własnych finansów, jak mówiłam. Mamy nieudolny, populistyczny, komunistyczny rząd, a socjalistyczny to już bez dwóch zdań, który jedno na czym się skupia to, żeby zwiększyć rozdawnictwo naszym kosztem.
żeby kupić sobie głosy na kolejną kadencję. Proszę Państwa, za poprzedników było bardzo średnio i bardzo dużo do nich zastrzeżeń. To byli też zaprzańcy. Ale ci cofnęli nas o 30 lat. Proszę Państwa, wielki kryzys już się rozpoczął, tylko w Ukropolinie nikt o tym ludziom nie mówi. Glapiński ma idiotyczne stand-upy, z których ludzie się śmieją. A to jest powód do płaczu. Szanowni Państwo, są wśród nas widzowie spoza Polski, którzy na pewno potwierdzą to, co mówię, ja to zresztą dokładnie śledzę. Po pierwsze, rząd dobrej zmiany wysłał też na stand-upy ostatnio, w czerwcu konkretnie, bieżącego 2023 roku premiera Morawieckiego i masa rozmaitych artykułów w prasie się pojawia, że pensja minimalna bardzo znacząco została podwyższona. Wreszcie rząd podjął tą decyzję i już trzykrotnie, a co najmniej dwukrotnie były informacje o rozmaitej wysokości podwyżki tej pensji minimalnej, tej najniższej krajowej, co do której podwyższenia rząd się nie mógł zdecydować, choć tak szumnie to ogłasza jako swój kolejny sukces. A wiecie Państwo, jaka to była podwyżka? Jaka to jest podwyżka ostatecznie? Rzędu kilkudziesięciu złotych. Z 4000, proszę Państwa, dwustu kilkudziesięciu do 4300 złotych. Kilkadziesiąt złotych. Co Państwo kupicie za kilkadziesiąt złotych, proszę Państwa, w Polsce przy obecnych cenach? Bo za kilkadziesiąt funtów szterlingów brytyjskich można, proszę Państwa, zrobić ciągle jeszcze całkiem solidne zakupy, a za kilkadziesiąt złotych? Proszę Państwa, majątek narodowy i przemysł wyprzedany i zlikwidowany dawno temu, wiemy przez kogo, w ramach reprywatyzacji, a jakże, transformacji ustrojowej, a jakże, gdzie pozbawieni zostaliśmy tego, co wypracowała komuna, wznosząc Polskę Ludową na zgliszczach wojennych. I jeszcze się gawieć cieszyła, dokładnie tak jak dziś gawieć się cieszy za 800+ zapowiedziane. Sytuacja jest, proszę Państwa, tak dramatyczna, że bez zmiany władzy zupełnie na ludzi nowych, nieuwikłanych, nie wchodzi w grę ani PiS, ani PO, ani żadne przystawki, bo oni będą ciągle robić to, co robią, to, co już wiemy, że robią od ponad 30 lat. Proszę Państwa, nie wchodzi w grę żaden stary układ. W tej sytuacji, jaką w Polsce mamy, ja chcę Państwu zaproponować tutaj na tym kanale, oprócz omawiania i proponowania książek, które pomogą nam psychicznie przetrwać, co jest bardzo ważne, chcę też Państwu zaproponować pewną dawkę bardzo konkretnej prawniczej wiedzy. Myślę, że będą to informacje, które będą dla Państwa dużo bardziej przydatne niż opowieści o Billu Gatesie i demokracji bezpośredniej.
i tym podobne, bo co Państwo z tego macie? Rozpocznę już dziś. Proszę Państwa, w czerwcu tego roku ukazało się w publikatorach rządowych i także na stronie sejmowej w zbiorze ISAP.gov, w zbiorze obowiązujących aktów prawnych, obwieszczenie marszałka Sejmu z dnia 11 maja 2023 roku w sprawie ogłoszenia jednolitego tekstu ustawy o Sądzie Najwyższym. Proszę Państwa, wreszcie doczekaliśmy się pod koniec kadencji PiS-u to, co Duda i rząd Dobrej Zmiany zapowiadali na początku poprzedniej, zakończonej kadencji, jeszcze w 2015 roku, dopiero teraz to zrealizowali. Jakie mieli przeszkody, skoro mają większość parlamentarną i jak widzieliśmy nie jeden raz, jak chcieli, to nocą, w trybie nocnym na kolanie przepychali ustawę, a Duda rano podpisywał. To jakie mieli przeszkody? Dlaczego dopiero teraz niosą tą ulgę ludziom? Ale wreszcie to się, proszę Państwa, stało. A może też i myśleli o sobie, już przeczuwając swój rychły koniec. Sobie też otworzyli taką furtkę. Otóż ta nowelizacja, proszę Państwa, dotyczy możliwości wniesienia skargi nadzwyczajnej w postępowaniu cywilnym w sprawach cywilnych, zwanej także kasacją nadzwyczajną. Jeżeli chodzi o sprawy karne i procedurę karną, to ta regulacja już jest, proszę Państwa, w przepisach, w procedurze karnej, w kodeksie postępowania karnego. A jeżeli chodzi o postępowanie cywilne, to dopiero teraz. A, szanowni Państwo, zapowiadana dla frankowiczów pomoc zupełnie nie nastąpiła, tak jeszcze przypomnę, dobrą zmianę. Zajęły się tym dopiero sądy, ludzie zaczęli masowo wygrywać sprawy frankowe i także, proszę Państwa, Europejski Trybunał Sprawiedliwości, na którego wyrok bardzo mocno czekamy. Jest już bardzo pozytywna dla dłużników frankowych, dla tak zwanych frankowiczów opinia rzecznika TSUE. Opinia nie zastępuje wyroku i nie jest wiążąca, ale jest o tyle istotna, że, proszę Państwa, na 99% wynik orzeczenia Trybunału TSUE jest taki, jak to zaleca w swojej opinii jego rzecznik. No naprawdę bardzo rzadko kiedy ostateczne wiążące orzeczenie rozmija się z opinią rzecznika, więc jest już jakieś światełko w tunelu i powód do radości. A ja wracam do skargi nadzwyczajnej. Chciałabym tutaj, proszę Państwa, na ten temat więcej coś powiedzieć i zaproponować Państwu właśnie dochodzenie słusznych odszkodowań za lockdowny. Przedsiębiorcy, przecież te tarcze, które dostaliście, to była kupa śmiechu, to na prąd ledwo starczyło przy obecnych cenach.
I właśnie jeszcze dopowiem, że jesteśmy już w sytuacji niedoborów żywności. Jeszcze się tego tak nie odczuwa, ale to za chwilę się zacznie. Jesteśmy w sytuacji, proszę Państwa, niedoborów energetycznych. I chcę właśnie powiedzieć, wracając jeszcze do spraw porównawczych, co też świadczy niestety o stanie naszego społeczeństwa i odwołam się tutaj do widzów, którzy mieszkają poza granicami Polski. Proszę Państwa, w tym roku 2023, jak w Japonii inflacja sięgnęła 4%, 4%, to społeczeństwo się tak wzburzyło i ruszyło, że sprawa stanęła na ostrzu noża, omal nie obalono rządu, omal nie obalono administracji państwowej. Społeczeństwo zażądało zrobienia porządku. Mówi, jak rządzicie? Przecież to rząd odpowiada za inflację, a nie Putin i wojna w Ukrainie, jak to się wmawia polskim ciemniakom. I proszę Państwa, rząd Japonii się pozbierał, bo gdyby się nie pozbierał, to by zakończył urzędowanie, ale to może wymóc na rządzie tylko świadome społeczeństwo, które ma pojęcie, jak funkcjonuje państwo, jak funkcjonuje świat, które pilnuje swoich spraw, tak jak mówi pan Maciek, woda, prąd, gaz, a nie zajmuje się Billem Gatesem, jak poliniacka gawieć. Bo jak się zajmuje Billem Gatesem, spiskami i globalistami, no to ci, którzy tutaj są, szkodnicy, robią co chcą. Oni nawet nie są rozliczeni, oni nawet nie dostają informacji, wiemy, w co z nami gracie, nawet tego nie dostają. To czego mają się obawiać? Co ma ich hamować? Bill Gates? Globaliści? Ludzie, dajcie spokój. Wrócę jeszcze do inflacji. Inflacja czyści ludzi z kieszeni, czyści ludziom kieszenie z oszczędności, obiera z pieniędzy przez drożyznę, natomiast rząd ma, proszę Państwa, podwójną korzyść na inflacji. Poza tym, że jest sprawcą inflacji, to polityka rządu odpowiada za inflację, a nie wojna w Ukrainie. Wojna w Ukrainie to może jest 3% inflacji, może 4% w tych granicach. A reszta to jest wyłącznie bolszewicka polityka rządu. Proszę Państwa, inflacja powoduje dwa zjawiska bardzo niekorzystne dla nas, ale bardzo dobre dla rządu. Po pierwsze, zwiększa wpływy z podatków, ponieważ rosną marże, opłaty i podatki, zwłaszcza te ukryte, które i tak zawarte są zawsze w cenach towarów i usług. A po drugie, zmniejsza się deficyt budżetowy, zmniejsza się dług publiczny poprzez inflację. Więc rząd ma tu same korzyści. O nas tego nie można powiedzieć. Tylko proszę Państwa, czy państwo jest dla rządu, czy państwo jest dla obywateli, to już Państwo zdecydujcie.
Ale ja jeszcze raz powtórzę, jakie stawia się pytania, takie dostaje się odpowiedzi. Jak się zajmuje Billem Gatesem, spiskami i globalistami, to się ma taką sytuację jak w Polsce, taką inflację i taki rząd. Proszę Państwa, jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone z kolei, to właśnie wojna w Ukrainie i o tym się w kraju poliniackim nad Wisłą w ogóle nie mówi. Sprzeczne jest to z narracją. Już nie wspomnę nawet o tym, co mówią władze Austrii, Słowenii nawet malutkiej, proszę Państwa, na temat wojny w Ukrainie, Węgier, już zupełnie Niemiec już, a Francji to już nawet nie wspomnę. Jakże to się różni z narracją ekipy żoliborskiej, jeżeli chodzi o wojnę w Ukrainie. Na szczęście w Polsce odzywają się już głosy rozsądku i tutaj mnie co niektórzy oburzeni patrioci idioci, no co tu dużo gadać, kamienowali, że ja gloryfikuję Ukraińców, a opluwam Polaków. <laughs> Proszę Państwa, jeżeli ktoś w taki sposób odbiera prawdę, to współczuję i odcinam się. Przypadki psychiatryczne to nie moja rzecz, ja nie mam na to kwalifikacji. Prawda jest taka, że Ukraińcy są narodem, nacją bardzo drapieżną, która już tu stoi w kolejce po kraj nadwiślański, zaraz za Żydami. I Apoliniacy nie wiem, no mają z prawdą kłopoty, ale widzicie Państwo, to zjawisko jest szersze, bo oglądałam fragmenty pewnych spotkań również w Stanach Zjednoczonych, takie jak się tam z Braunem i tymi innymi organizuje, to po przeciwnej stronie też się takie organizuje. I tam kobieta bardzo rozsądnie się wypowiadała, nie wiem czy lekarz, czy psycholog, ale bardzo rozsądnie się wypowiadała na temat tego, że kłamstwem jest wmawianie nam, że jesteśmy wszyscy równi. Bo i kobiety, i mężczyźni różnią się nie tylko wyglądem zewnętrznym, budową, cechami, proszę Państwa, ale i przemianą materii, rozkładem tłuszczu w ciele, budową kośćca, masą, masą rzeczy. Mało tego, rasy różnią się między sobą i to bardzo istotnie, proszę Państwa, rasy i gatunki. Na przykład psy zupełnie inaczej niż człowiek, proszę Państwa, metabolizują białko i dlatego psy mają inne antybiotyki. Nie można wszystkich lekarstw dla ludzi dawać psom, bo może się to dla psów źle skończyć. A wracając do omawiania gatunku ludzkiego, to na przykład rasa czarna i rasa biała, jak zapada na cukrzycę, to z uwagi na naprawdę istotne różnice metaboliczne leczona jest zupełnie innymi środkami przeciwcukrzycowymi. O tym się gawiedzi nie mówi, ale lekarze to wiedzą. I taka to jest, proszę Państwa, równość. No i ta pani bardzo rozsądnie powiedziała, że jeżeli ktoś ma problemy z rzeczywistością, no to faktycznie ma poważne problemy. Proszę Państwa, wstały jakieś trzy cudaki pofarbowane na jakieś niemożebne kolory, Jakieś chyba dwie kobiety i jeden facet, to tak wyglądało, że trudno określić. Aktywiści lewicowi, jakieś transy, chyba jakieś transy, z tego co wykrzykiwali, to jakieś transy. I proszę Państwa, zrobili dokładnie taką samą rozróbę, jaki zrobił Clown Brown w niemieckim Instytucie Historycznym. Wyszli demonstracyjnie z sali, coś tam wykrzykiwali, aha, i rozbili sprzęt na wyjściu. Policja interweniowała, wyprowadzała ich. Rozbijają sprzęt tak jak klaun. To to, co Państwu mówiłam, idioci po jednej i po drugiej stronie. I tylko dla zaprzątnięcia do reszty i tak już ogłupionej uwagi gawiedzi. Natomiast, proszę Państwa, pewna myśląca część społeczeństwa w Stanach Zjednoczonych już zaczęła kierować do kongresu oficjalne pytania. Proszę nam wykazać, bo tam jest też kryzys, a my ponosimy również koszty tej wojny. Stany Zjednoczone też ponoszą koszty wojny w Ukrainie, nie takie jak my. Mają frajera do przerzucania kosztów, no to przecież kto by nie skorzystał. Ale też ponoszą jakieś koszty i społeczeństwo amerykańskie się to myślące, proszę Państwa, zburzyło i nie zadawało kongresowi pytań o Billa Gatesa ani spiski globalistów, tylko konkretnie proszę wykazać, jakie kwoty są asygnowane na pomoc Ukrainie i jakie społeczeństwo amerykańskie ma z tego korzyści. Jak już Państwo i ta sprawa się toczy, ta debata się toczy. Poczekajmy na rezultat. Więc ja jeszcze raz powtarzam, jakie stawia się pytania, takie się otrzymuje odpowiedzi. Proszę Państwa, wracając do skargi nadzwyczajnej, jest to najnowsza nowelizacja ustawy o Sądzie Najwyższym, która ukazała się w publikatorach już w czerwcu tego roku. Całkowita świeżynka. Czekaliśmy na to prawie 10 lat. Tak się dobra zmiana troszczy o ludzi. Proszę Państwa, wprowadziło tą nowelizację do ustawy o Sądzie Najwyższym obwieszczenie marszałka Sejmu z dnia 11 maja 2023 roku w sprawie ogłoszenia jednolitego tekstu ustawy o Sądzie Najwyższym. Ta nowelizacja daje możliwość skorzystania z skargi nadzwyczajnej po spełnieniu określonych warunków prawnych. Jeżeli jest to konieczne dla zapewnienia zgodności z zasadą demokratycznego państwa prawnego, urzeczywistniającego zasady sprawiedliwości społecznej, od prawomocnego orzeczenia sądu powszechnego lub sądu wojskowego kończącego postępowanie w sprawie, może być wniesiona skarga nadzwyczajna, o ile orzeczenie narusza zasady lub wolności i prawa człowieka i obywatela określone w Konstytucji lub orzeczenie w sposób rażący narusza prawo przez błędną jego wykładnię lub niewłaściwe zastosowanie, lub zachodzi oczywista sprzeczność istotnych ustaleń sądu z treścią zebranego w sprawie materiału dowodowego, a orzeczenie nie może być uchylone lub zmienione w trybie innych, nadzwyczajnych środków zaskarżenia.
Proszę Państwa, skargę nadzwyczajną mogą wnieść tylko określone w tej nowelizacji podmioty. Nie mogą tego zrobić sami obywatele, nawet przez swoich pełnomocników. I tak skargę tą może wnieść prokurator generalny, rzecznik praw obywatelskich, a także w zakresie swojej właściwości prezes Prokuratorii Generalnej Rzeczypospolitej Polskiej, Rzecznik Praw Dziecka, Rzecznik Praw Pacjenta, przewodniczący Komisji Nadzoru Finansowego, Rzecznik Finansowy, Rzecznik Małych i Średnich Przedsiębiorców i prezes Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów. Skargę nadzwyczajną wnosi się w terminie 5 lat od dnia uprawomocnienia się zaskarżonego orzeczenia. A jeżeli od orzeczenia została wniesiona kasacja albo skarga kasacyjna, w terminie roku od dnia ich rozpoznania. Jeżeli zachodzą przesłanki tutaj przeze mnie wskazane, a zaskarżone orzeczenie wywołało nieodwracalne skutki prawne, w szczególności jeżeli od dnia uprawomocnienia się zaskarżonego orzeczenia upłynęło 5 lat, a także jeżeli uchylenie orzeczenia naruszyłoby międzynarodowe zobowiązania Rzeczypospolitej Polskiej, Sąd Najwyższy ogranicza się do stwierdzenia wydania zaskarżonego orzeczenia z naruszeniem prawa oraz wskazania okoliczności, z powodu których wydał takie rozstrzygnięcie. Proszę Państwa, będziemy Państwu pomagać, jako nasze konsorcjum tutaj prawnicze, które się konstytuuje, zwracać się głównie do Rzecznika Praw Obywatelskich o pomoc we wniesieniu takiej skargi nadzwyczajnej, bo jeżeli nastąpi stwierdzenie przez Sąd Najwyższy w ramach tej procedury, że, jak powiedziałam, orzeczenie zaskarżone objęte skargą nadzwyczajną wydane zostało z naruszeniem prawa, to jest to podstawa niezbita do uzyskania odszkodowania w sądzie powszechnym. Zakładamy fundację, która jest zwolniona od kosztów sądowych, od wpisu. Ludzie często nie mają pieniędzy na wpis i to jest przeszkodą, było w bardzo licznych przypadkach dochodzenia słusznych roszczeń. Będziemy świadczyć Państwu konkretną pomoc, żeby przetrwać, żeby uzyskać środki, ale tylko ludziom rozsądnym, nie wariatom i nie roszczeniowcom. I nie pracujemy za darmo. Tacy niech idą gdzie indziej. Niestety, proszę Państwa, ale na pogrzeb zawsze muszą być pieniądze. Taka jest prawda. A zaprzeczanie rzeczywistości kończy się jak występy Brauna albo jak występy tych lewicowych aktywistów, o którym Państwu mówiłam, którym bardzo mocno się nie podobało, że kobiety i mężczyźni różnią się ze sobą.
I że nie ma równości, o której się opowiada, którą się ludziom wciska jako kolejne kłamstwo. Stare nowe kłamstwa. Pytali Państwo o tytuły. Jest świetna książka Stare nowe kłamstwa. Na koniec bardzo polecam. Właśnie bardzo a propos kulisów manipulacji. Zmienia się tylko szyldzik, ale metody manipulowania gawiedzią tak naprawdę pozostają niezmienione od Cesarstwa Rzymskiego. Dziękuję Państwu za dziś. Do następnego razu. Szanowni Państwo, serdecznie zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Bardzo proszę, kliknijcie też dzwoneczek, aby na bieżąco otrzymywać informacje o najnowszych nagraniach na kanale Okiem Rzeuskiej. Jeśli uznacie, że treści warte są odsłuchiwania, jeśli się Wam podoba, proszę rozsyłajcie również i promujcie wśród swoich znajomych. Niech nas będzie jak najwięcej. Serdecznie pozdrawiam ku chwale ojczyzny i mam nadzieję, że zobaczymy kiedyś Polskę wolną, szczęśliwą i bogatą. Do usłyszenia, do zobaczenia, wszystkiego dobrego.